W miniony weekend w Gnieźnie rozgrywany był jubileuszowy 20. Międzynarodowy Turniej Koszykówki Gniezno 2023. Od samego początku organizatorem oraz pomysłodawcą tej imprezy jest Marek Szczepanowski.
Przyjechały drużyny z 8 państw, z Wielkiej Brytanii, z Irlandii, z Czech, z Niemiec, z Finlandii, ze Szwecji, z Polski i z Łotwy. I dziewcząt, i chłopców. Walczymy w 6 kategoriach wiekowych. Są 32 drużyny, także jesteśmy, myślę, zadowoleni. Poziom turnieju wydaje się być nieco wyższy niż w ubiegłym roku. Przyjechały lepsze drużyny. Nie ma już takich drużyn, jak ja to zawsze mówię, turystycznych, które zwiedzają świat przy okazji koszykówki. Raczej wszyscy są nastawieni na fajną grę, fajny wynik sportowy. Każda drużyna zagra 5 lub 6 meczów, także wszyscy są naprawdę zadowoleni. Nie mieliśmy żadnych sygnałów negatywnych. Jest niedziela przed południem. Na razie jest wszystko ok.
Bardzo dobrze występują dziewczęta z TS Basket.
Tak, dziewczęta z TS Basket to jest jednak bardzo mocny zespół. Mamy ten zaszczyt i szczęście lub nieszczęście, że gramy w Wielkopolskiej Lidze Koszykówki. Ona jest połączona razem z województwem zachodniopomorskim, także rywalizacja jest bardzo, bardzo trudna. Takie dwa smaczki są jakby dodatkowe, że fajnie dziewczęta grają, bo po pierwsze mamy halę imieniem Mieczysława Łopatki, znakomitego przecież przed laty koszykarza, olimpijczyka wielokrotnego, mistrza Polski. Naprawdę pan Mieczysław był zaproszony do nas. Niestety jednak jest już w takim trochę podeszłym wieku i nie za bardzo może podróżować, ale na pewno z nami tutaj pewnie nam kibicuje. Drugi taki smaczek to jest to, że mamy też fajne wychowanki naszego klubu, między innymi Lila Banaszak, reprezentantka Polski, Lila, która gra w Ekstraklasie, która bardzo chętnie z nami cały czas trzyma kontakt, przyjeżdża często do Gniezna, przychodzi na treningi z dziewczętami naszymi, z krasnalami. Trochę sobie poopowiadają, pośmiejemy się zawsze. Czasami Lila zagra z nami, nie umie grać, wtedy przegrywa wszystko niemiłosiernie. No, dziewczęta mają radość, te małe krasnale, zwłaszcza właśnie Lila jest tutaj na tym plakacie, który został jeszcze po meczu Polska-Słowenia, niestety przegranym przez naszą reprezentację, ale Lila grała, dostała swoje minuty, także było fajnie.
Wśród zaproszonych gości była też Ilona Mądry, reprezentantka Polski i mistrzyni Europy z roku 1999.
Już 20 raz, czyli 20 lat Które TS Basket Gniezno organizuje turniej międzynarodowy. Z tego, co mi mówił pan Marek Szczepanowski, 11 krajów zdążyło wziąć udział w tym turnieju, czyli po pierwsze koszykówka w Wielkopolsce, w Gnieźnie, a po drugie integracja Europy.
A czym różni się koszykówka z przełomu wieków od dzisiejszej?
Na pewno zaangażowanie dziewczyn i chłopaków jest takie samo, jak było wcześniej. Przepisy pozwalają może trochę na więcej. Jeśli chodzi o zaangażowanie dzieciaków, młodzieży i tych seniorskich rozgrywek, jest dokładnie takie samo, więc nie ma co porównywać. Jest po prostu koszykówka. Nie ma tylko może tego, co było 24 lata temu jeszcze w seniorskim baskecie żeńskim wyników, ale no, czekamy na to. Mam nadzieję, że za chwilę gdzieś tam się pojawią wyniki młodzieży, które będą przełożone na seniorski basket.
A wracając do tegorocznej rywalizacji turniejowej w kategorii dziewcząt urodzonych w latach 2008-2009 pierwsze miejsce przypadło drużynie z Czech, Studanka Pardubice, która wyprzedziła w tej rywalizacji zespół MKS MOS Wrocław. Trzecie miejsce w tym roczniku przypadło Trójce Sieradz. Wśród chłopców w tym samym przedziale wiekowym triumfowała drużyna szwedzka, która pokonała koszykarzy z Wielkiej Brytanii. Trzecie miejsce przypadło zespołowi z Grodu Lecha MKK Gniezno. W kategorii dziewcząt rocznika 2006-2007 bezapelacyjnie triumfowała drużyna żeńska TS Basket Gniezno, która pierwsze miejsce zapewniła sobie bez porażki. Druga lokata przypadła ekipie KS Siechnice, a trzecie miejsce zajął zespół z Finlandii. Wśród chłopców w tym samym przekroju wiekowym pierwsze miejsce zajęła ekipa koszykarzy z Niemiec, która w meczu o tę pozycję pokonała gnieźnieński zespół MKK Sklep Polski Gniezno, wygrywając spotkanie finałowe 40-35. Na trzecim miejscu sklasyfikowana została drużyna ze Szwecji. Medale i puchary podczas uroczystości zakończenia turnieju wręczali m.in. starosta gnieźnieński Piotr Gruszczyński i zastępca prezydenta Gniezna Joanna Śmigielska.